E, witamy w pierwszym odcinku programu Gotuj ze Złombolem. W dzisiejszym programie przedstawiamy przepis na karkówkę a la złombol.
Aby pozwolić wam poczuć klimat złombolu, chcemy pokazać wam, w jaki sposób przyrządza się jedzenie a la złombol. Ten kawałek mięsa godzinę temu jeszcze nie wiedział, że będzie daniem głównym podczas naszego dzisiejszego posiłku. W ogóle przypominam, że jesteśmy w Antwerpii, a to jest antwerpskie... Antwerpski karczak, chyba karczak. W każdym razie nie uciekał dość szybko <laughs> i dlatego podczas dzisiejszego złombolu zjemy właśnie jego.
Der Carbonade.
W dobrym miejscu do Belgii. Antwerpia. Jak się nazywa?
Przynajmniej się nie rusza.
Kolejne bardzo ważne składniki to danie w sosie bolońskim. Interesuje nas z niego tylko i wyłącznie sos boloński. Gdzie jest Bolonia w ogóle? Leży Bolonia? <laughs> Nieważne.
Chuj wiedzieć we Francji.
Podeptać i, i będzie gotowe.
Butem przypierdoli.
Trochę piachu, będzie bardziej chrupkie.
W naszym posiłku oczywiście nie mogło zabraknąć nudli kurcze złote. To nie było kurcze, ale będzie złote i nudle. Co to są nudle? Nieważne.
Bułki.
Ale nigdy o tym nie zapominajcie. E, <laughs> jako aperitif i, <laughs> i wstęp do każdego posiłku w każdym e, polskim domu i kuchnia polska nakazuje, żeby rosół na stole był. W, na naszym stole. Stolika nie mamy, ale również rosołu zabraknąć oczywiście nie mogło. Po co nam ten rosół będzie? Ciekawe, czy wyłapuje dobrze.
Dla smaku.
Ale mamy przyprawy.
Ale będzie do... Nie, daję radę.
A wszystko przygotowane w bardzo miłej atmosferze. Danie z sosem antwerpskim e, i przy zachowaniu standardów higieny, których nie powstydziłby się nawet pięciogwiazdkowy hotel Ritz.
Jeszcze sos.
Mamy tego dużo?
To się na pół podzieli, to cztery osoby. Jeszcze tych Belgów poprosimy, żeby nam pomogli dojeść.
Oni mogą nie, nie zrozumieć polskiej kuchni.
Żarty się skończyli.